Nadzy imigranci biegali po ulicach Lublina. Policja komentuje. Do sieci trafił film z udziałem dwóch czarnoskórych mężczyzn z Lublina. Na nagraniu widać, jak biegają ulicami miasta. Są kompletnie nadzy. Na miejsce wezwana została policja, a następnie poinformowano Straż Graniczną. Do sieci trafiło nagranie z udziałem nagich mężczyzn, którzy biegają, a następnie leżą na poboczu. Sprawiali wrażenie zmęczonych, a niektórzy snuli domysły, że wcześniej mogli być skrępowani. Do tego zdarzenia miało dojść 14 czerwca po godzinie 5 rano. To właśnie wtedy została poinformowana lubińska policja. Patrol prewencji, który niezwłocznie pojechał na miejsce, potwierdził ten fakt. Mówi portalowi lublin.pl Sylwia Serafin, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Lublinie. Mężczyźni byli bez ubrań, nie mieli przy sobie dokumentów. Funkcjonariusze wezwali pogotowie ratunkowe. Jednocześnie ustalili, że mężczyźni są obywatelami Etiopii. Zgodnie z obowiązującymi przepisami został powołany biegły tłumacz w języku, w którym posługiwali się obaj mężczyźni. Policjanci będą wyjaśniali okoliczności zdarzenia. Na razie nie udzielają szczegółowych informacji. Obywatele Etiopii zostali przekazani funkcjonariuszom Straży Granicznej. Zachęcam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału.